Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku 10 sposobów. Dzisiaj mamy dużo dużych turkusowo-niebieskich koralików i z nich czas zrobić odcinek. I te 10 sposobów. Już zaczynajmy. Na pierwszy sposób z tego kawałka po farbie akrylowej i z tym koralikiem zrobimy kuchenkę. Ale najpierw trzeba tutaj dodać kleju po to, żeby dodać miejsce na kuchenkę. I teraz dodamy cekinów po to, żeby dorobić palniki do kuchenki dla lalek. Po prostu użyjemy cekinów do tego w swoje miejsce i bierzemy o to po to, żeby to dorobić. Te części do kuchenki. I to tak wygląda. I dorobimy piekarnik, używając tej wstążki jako dekoracja piekarnika. Po prostu wkleimy tą wstążkę o tam. I niech to wyschnie, zanim będziemy coś z tym robić i czas na kolejny sposób. Czas na kolejny sposób. Z tego koralika zrobimy patelnię, pokrywkę na patelnię. Można po prostu zrobić to z patelnię z dekturki i użyć koralika na pokrywkę. O tak. I dokleić wisienkową naklejkę na właśnie tą pokrywkę do patelni. O tak. I możemy to dać do kuchenki. O tak. I niech nie trzeba tutaj kleju, ale to zależy, czy trzeba kleju, czy nie. Bo można po prostu tak to zrobić. I czas na kolejny sposób. Kiedyś na 10 sposobów zrobiłam telewizor. Czas na stolik, na telewizor, w tym na trzeci sposób tego odcinka. Po prostu dokleimy nóżkę do tego telewizora z właśnie tego kawałka markera. Po prostu dokleimy do podstawy i gotowe. Czas, żeby to wyschło, zanim będzie można tam nałożyć telewizor. Wyschło. Teraz mamy stolik na telewizor. Wkleję ten stolik tam, bo Ten stolik, żeby się lepiej trzymał, to tam będzie stolik w lepszym miejscu, gdzie pasuje, i niech to wyschnie. I można też zamontować tam telewizor. Właśnie tam. I stolik telewizorowy gotowy. Czas na kolejny sposób. Na czwarty sposób z tego koralika zrobimy orkarinę, czyli to taki instrument muzyczny. Można po prostu wziąć czarny marker i rysować kropki na dziurki. I teraz damy tacie tego domu ten instrument muzyczny. I orkarina gotowa. Czas na kolejny sposób. Czas na kolejny sposób. Z muszelki robię kanapę, ale tam trzeba materiału na tą kanapę, żeby było wygodniej na niej siedzieć. Najpierw doklejmy materiał i potem przykleimy dekoracyjną poduszkę. I o ten materiał przyklejony. Czas na poduszkę. Właśnie z tego koralika. I to tak wygląda. Oj, telewizor. Dobra. Już gotowa kanapa. O, po prostu jako koralik, jako poduszka. Czas na kolejny sposób. Na szósty sposób trzeba jadalniowe siedzenie, czyli bierzemy klej i ten koralik. I Niech to wyschnie, a jadalniowe siedzenie gotowe. Czas na kolejny sposób. Pamiętam, jak na malorce kupiłam tą niebieską świnkę dla lalek i w tym sposobie z tego koralika zrobimy prosiaczka. I zobaczcie to, mam kolejny w takim samym niebiesko-turkusowym jeszcze jeden taki koralik. Z tym to łatwo zrobić 11 sposobów, ale to jest tylko 10, czyli możemy je połączyć. Po prostu bierzemy druty i składamy ciało prosiaczka niebiesko-turkusowego tym drutem. Po to, żeby zrobić ciało i odpowiedni ogonek też można drutem zrobić. I tutaj obciąć resztę drutów, co nie trzeba dla tej świnki. I podstawa na ciało gotowa. I jeszcze dorobimy uszka i ryjek świnki. Po prostu doklejając. Ale najpierw trzeba buzi i oczka. I można to markerem dorobić. Właśnie po to. A na świnkowy ryjek można użyć guzika z dwoma dziurkami. Po prostu tego. Oj, za duży, chyba lepiej mniejszy używać do tego.
Po prostu o ten też można użyć. Po prostu możemy udawać, że ma dwie dziurki. A teraz czas na świnki uszka dla tego malutkiego prosiaczka do tej świnki. Czyli z materiału robimy uszka i przyklejamy do głowy świnki. O tak. I można robić nóżki albo je schować pod ciałem. Tak jak o tak. I świnka musi wyschnąć. I bardzo dobrze pasuje prosiaczek z tą niebieską świnką. Ale jeszcze lepiej, gdy wyschnie. Wyschło i pobrokatowałam prosiaczka. I potem to też wyschło. Czas na kolejny sposób. Pamiętacie bezę wisienkową z serii Poprawiamy wygląd? Jeżeli pamiętacie albo nie, to czas na ósmy sposób z tego koralika i kwiatka zrobimy niebieski kaktusek. To będzie taki kaktus. Tutaj mamy cukierkową końcówkę z długopisa i doklejamy tam kaktusek jako roślinka. I można też po prostu w kącie dokleić kaktus. O tak. I kaktus zrobiony z tego. Teraz czas na kwiatka. Po to, żeby to było kwitnący kaktusek. Niebieski.
I na kolce można też użyć tych koralików. Doklejone. Myślę, że Beza Wisienkowa jest tą siostrą domu, co lubi roślinki. Takie dziwne roślinki. Nawet gdy kaktusek musi wyschnąć, to był bardzo dobry pomysł. Czas na kolejne sposoby. Na dziewiąty sposób z tego kawałka dekturki i z tego koralika zrobimy łóżko. Ale na początku trzeba kawałek dekturki dokleić do ściany i użyjemy tego koralika na nogi. Na właśnie nogi tego łóżka. O tak się dodaje te nogi, bo nie wiedziałam, co innego z tego zrobić. A teraz niech to wyschnie i doróbmy jej materac, bo to będzie na dziewiąty sposób, bo na 10. to będzie specjalna wersja Alicji Wisienkowej. I wycięłam ten kawałek materiału na materac tego łóżka. To będzie trochę tej Alicji sypialnia. A teraz czas na poduszkę i kołderkę. I tak się robi łóżko dla lalek. I w końcu czas na kolejną wersję tej Alicji. Ale z innym kapeluszem. Tutaj mamy Alicję Wisienkową. Czas zrobić kolejną na ten 10. i ostatni sposób. I użyjemy tego motylkowego koralika na kapelusz.
Ale najpierw ułożymy jej ciało z koralików, po to, żeby zrobić jej ciało w odpowiedni sposób. I układamy z koralików. I teraz trzeba jeszcze więcej koralików, po to, żeby zrobić jej ręce i nogi i potem pomalujemy ciało. I po tym, jak wyschła, to teraz trzeba zrobić jej włosy, bo zrobiłam sukienkę w czasie, gdy wysychała. I teraz czas na klej i włosy. Po prostu przykleimy jej włosy. Bierzemy włóczkę i używamy jej na te włosy, żeby zrobić fryzurę, co pasuje do tego motylkowego kapelusza. Po prostu to rozwijamy kawałki włóczki po to, żeby przykleić jej włosy. Włosy dorobione, ale gdzie chcę kucyka malutkiego dla niej, to dokleję jej cekinek, żeby było łatwo wiedzieć, gdzie są jej włosy, że kucyk w jej włosach. Po prostu o tak to wygląda. I trzeba lekko podciąć jej kucyk i inne miejsca włosów, po to, żeby wyglądało to równie podcięto. I Tu mamy Alicję Wisienkową z motylkowym kapeluszem. Można tutaj zatrzymać się, albo można też dodać troszkę brokatu na ten motylkowy koralik. I do tego użyję o tego kleju brokatowego jako dekoracja do tego kapelusza. I to tak wygląda teraz. I jeszcze chcę dodać kokardkę, ale najpierw niech to wyschnie. Wyschło. Teraz czas na tą kokardkę na samym środku motylka i niech to wyschnie. Wyschło i gotowe. Nawet gdy to 10 sposobów, to ten domek ma wszystko od Alicji Wisienkowej, co lubi. Ptaki i kapelusze do młodszych sióstr, do troszkę starszej siostry, ale młodszej od Alicji, co lubi dziwne roślinki, do mamy, co lubi świnki i gotować, do taty, co lubi na orkarinie, ale nie tak bardzo nowego coś dla Mirandy Wisienkowej, z wyjątkiem krzesła, co zrobiłam poza odcinkiem. Teraz ten domek dla lalek, zobacz, jak napełniony teraz był na tej serii. 10 sposobów na tym odcinku.
Ale się napełnił domek dla lalek. I się czuję, że robiłam 25 sposobów, co nigdy nie mogłam skończyć. Ale to nic, proszę powiedzieć, co myślicie o tych 10 sposobach i pa wszyscy. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!